Gdy. Siema, z tej strony Vincent i w tym vlogu będziemy rozmawiać o tym, żebyś zawsze zakładał najlepszą opcję. O co dokładnie chodzi? Jeżeli nie masz kobiet, jesteś sfrustrowany seksualnie, bardzo łatwo jest spalić nawet najbardziej obiecującą interakcję, relację z kobietą swoim zachowaniem. I ja sam byłem w tym ekspertem. Jeżeli dziewczyna przekładała mi spotkanie, jeżeli mi nie odpisywała, to ja automatycznie zakładałem, że to przez to, że coś ze mną jest nie tak, że nie jestem jej godzien, że chce mnie olać, że nie ma ochoty ze mną się spotkać. I zamiast dać jej przestrzeń, zamiast poczekać, napieprzałem do niej SMS-ami, wydzwaniałem lub po prostu ją opierdzielałem za to, że na przykład właśnie nie ma czasu się spotkać. Jaki był efekt? Efekt był taki, że paliłem wszystkie relacje z kobietami po kolei. I teraz, zanim przejdziemy do sedna tego vloga, musimy sobie zaznaczyć trzy bardzo ważne rzeczy. Po pierwsze, kobieta nie jest Ci nic winna. Jeżeli podchodzisz do kobiety i ona z Tobą rozmawia, to nie zobowiązuje jej do tego, żeby dać Ci numer. Natomiast jeżeli już dostaniesz ten numer, to fakt, że ona Ci go dała, nie zobowiązuje jej do odpisania Ci na SMS-a czy do odebrania telefonu. Natomiast odebranie telefonu albo pisanie z Tobą nie zobowiązuje kobiety do spotkania się z Tobą, tak jak spotykanie się z Tobą nie zobowiązuje jej do uprawiania z Tobą seksu lub kontynuowania znajomości, jeżeli uzna, że nie chce tego robić. Przestań próbować kontrolować drugą osobę. Nie jesteś w stanie kontrolować kobiety. Kontroluj swoje działanie, kontroluj swoje skupienie. Jeżeli będziesz oczekiwać od kobiet, że będą zachowywać się tak, jak Ty chcesz, tylko się sfrustrujesz, nabierzesz to taki bagaż, którym ciężko Ci będzie po prostu iść i to będzie ciężkie emocjonalnie, będzie Ci wpływać na wszystkie Twoje sfery życia, przede wszystkim na Twoje kontakty z innymi kobietami. Po drugie, poganianie kobiety, napieprzanie 30 SMS-ów pod rząd, dzwonienie 3-4 razy, gdy dziewczyna nie odebrała i nie odpisała Ci, opieprzanie dziewczyny za to, że nie ma czasu z Tobą się spotkać, jest strzałem w kolano. To Ci nie pomoże. To jest tak, jakbyś próbował reanimować osobę, która leży na chodniku, poprzez duszenie jej. Po trzecie, zastanawianie się, dlaczego nie odpisuje. Patrzenie w telefon. To takie oczekiwanie, analizowanie, czy ostatnia wiadomość była dobra, może miała zbyt, zbyt mało emocji w sobie, a może była zbyt sucha z drugiej strony, jest pozbawione sensu. To jest inwestowanie emocji w złe miejsce. Zamiast tego już lepiej pójść na spacer, obejrzeć sobie film, położyć ten telefon. Jeżeli dziewczyna ma odpisać, to ci odpisze. Jeżeli ma oddzwonić, oddzwoni, ale nie wiąż z tym swoich emocji, bo tylko je poszarpiesz i będziesz się źle przez to czuł. Teraz mała wstawka, która może oszczędzić Ci bardzo, bardzo wielu nieprzyjemnych emocji. Jeżeli umówiłeś się z kobietą na randkę, powiedzmy na dziś na godzinę 18, nie myśl o tym zbyt dużo, nie angażuj się w to emocjonalnie, nie podniecaj się tym, nie wyobrażaj sobie, jak ona będzie wyglądać, jak będziesz ją całować, jak będzie wam się rozmowa kleić, bo wtedy, jeżeli tyle emocji zaangażujesz w to, gdy dostaniesz od niej SMS-a, przepraszam, nie mogę dziś się spotkać, co się stanie? Będziesz miał załamkę. Z najwyższego takiego stanu spadniesz i po prostu się rozpieprzysz.
Nie możesz tego robić. Najbezpieczniej jest zrobić sobie taką prostą zasadę. Jeżeli nie ma kobiety przed tobą w realnym życiu, to ona nie istnieje. Ona nie istnieje w twoim życiu, dopóki jej nie zobaczysz. Czyli wstrzymaj swoje emocje do momentu, kiedy pójdziesz na miejsce spotkania i zobaczysz, że rzeczywiście tam stoi i czeka na ciebie. Wtedy możesz zacząć się ekscytować, się podniecać, wow, ale super, spędzimy sobie czas. Tak, to jest dobry moment, ale jeżeli robisz to wcześniej, ładujesz zbyt wiele emocji, w momencie jej rezygnacji ty czujesz się jak gówno po prostu. Zainwestowałeś swoje wszystkie emocje. I tutaj bardzo dobrą rzeczą jest robienie sobie planu B. Czyli okej, jestem ustawiony z dziewczyną, ale wiem, że może mi odwołać to spotkanie, może jej się coś odwidzieć, więc dla bezpieczeństwa zrobię sobie plan B, na przykład wyjścia z kumplem, pójścia do kina, nie wiem, pojechania gdzieś, wyjścia do klubu. Dzięki temu oszczędzisz swoje emocje i będziesz się czuł dobrze i takie rezygnacje ze strony kobiet, które się czasami zdarzają, nie będą na ciebie źle wpływać. I teraz wracamy do sedna. Zawsze zakładaj najlepszą opcję. Jeżeli dziewczyna, z którą się umówiłeś, przekłada ci nagle spotkanie, zamiast sobie wkręcać, kurde, nie lubi mnie, nie chce się spotkać, już nigdy więcej nie zobaczymy, próbuje się wymigać, czyli ryć sobie banie negatywnie, pomyśl sobie, okej, może coś jej wypadło. Kurde, ludziom coś wypada czasami. A może ma okres i woli spotkać się w innym terminie. Totalny luz. Jeżeli natomiast dziewczyna odwołuje ci całkiem spotkanie, nie proponuje innych terminów, znowu zamiast ją cisnąć, zamiast się wkurzać, zamiast ją opieprzać, po prostu odpuść i poczekaj, może po tygodniu, po dwóch sama się odezwie. Miałem kiedyś sytuację, gdzie właśnie nie udało mi się umówić z dziewczyną i po miesiącu sama do mnie zadzwoniła, spotkaliśmy się i się przespaliśmy. I wtedy spytałem ją z takiej ciekawości, dlaczego nie chciała się umówić, dlaczego mi odwołała spotkanie wtedy i powiedziała, że akurat zeszła się z byłym, czyli była emocjonalnie niedostępna dla mnie w tej chwili, a nie dla innego żadnego faceta. I dopiero gdy sobie wyjaśnili wszystko, gdy się okazało, że już nie mogą być razem, przypomniała sobie o mnie i sama się odezwała, ale gdybym zbombardował ją SMS-ami, jakimiś wyrzutami, opieprzał ją, zmuszał do tego spotkania, ona by mnie zapamiętała jako jakiegoś dziwnego gościa, który ma zbyt duże parcie. Natomiast jeżeli dziewczyna nie odpisuje ci od paru godzin, no to okej, może zostawiła gdzieś telefon, może jest wyciszony, może jest na bardzo ważnym spotkaniu, a może ma tyle na głowie akurat tego dnia, że rzeczywiście nie ma czasu ci odpisać. Może zrobię to wieczorem, może zrobię to jutro z rana. I teraz wychodząc z takiej ramy, trzymasz swoje emocje na wodzy. No bo jeżeli wychodzisz z takiej ramy, że o kurde, coś jest spieprzone, trzeba ją pogonić, dlaczego ona nie chce się spotkać, to po prostu wszystkie te negatywne emocje promieniujesz na kobietę i to się kończy po prostu katastrofalnie, kończy się końcem relacji. Natomiast jesteś wychillowany, zakładasz, że wszystko i tak jest dobrze, Pojawia się ten dystans i dziewczyna widzi też, że ty nie napierasz. I to pozwala później jej odezwać się. No bo co by było w sytuacji, gdzie dziewczyna wychodzi z bardzo trudnego spotkania, które trwało kilka godzin i nagle widzi od ciebie 5 SMS-ów i 2 nieodebrane połączenia. To wygląda po prostu dziwnie. Nie idźcie tą drogą. To mówię ja, ksiądz Mateusz. Dlaczego ten koncept jest tak istotny? Zakładając najlepszą możliwą opcję, po pierwsze oszczędzasz swoje nerwy. Gdy dziewczyna ci nie odpisuje, nie odbiera telefonu, przekłada spotkanie, zamiast inwestować tam emocje, wkurzać się, zakładasz, że wszystko jest ok, jesteś wychillowany, spokojny, na kompletnym luzie, wychodzisz z domu z kumplem, może poznajesz jakąś inną dziewczynę. Po drugie, zachowujesz się jak atrakcyjny, normalny facet. Nie odpalasz dziewczynie lampek ostrzegawczych, napieprzając jej SMS-y, generując jakieś negatywne emocje na samym początku znajomości. Właśnie tutaj wystarczy się zastanowić, co w takiej sytuacji, gdy dziewczyna nie chce się spotkać albo nie odpisuje, zachowałby się facet, który ma dostatek kobiet i seksu. Okej, spoko. I poszedłby robić coś innego. Zająłby się swoim życiem, miałby to w dupie po prostu, dając dziewczynie tą przestrzeń. W ogóle początki tego konceptu sięgają czasów, kiedy byłem bardzo niedoświadczony, miałem tylko seks z dwiema dziewczynami i przyjechałem do Warszawy i akurat udało mi się mieć seks z trzecią. Była śliczna, bardzo mi się podobała i ustawiłem się z nią, że zobaczymy się kolejnego dnia. Natomiast kolejnego dnia ona napisała mi wiadomość, że jest bardzo zawalona nauką, studiowała prawo i ma ważne kolokwium i musi się przygotować, więc raczej się nie zobaczymy. I ja od razu wziąłem to personalnie, że aha, czyli seks jej się nie podobał, bo wiadomo, nie byłem doświadczony, więc czułem się niepewnie w tych rejonach. I myślę, okej, seks jej się nie podobał, nie chce się zobaczyć, co za szmata. Zacząłem generować taką frustrację i chciałem jej napisać coś w stylu nie to nie, miło było cię poznać, czyli kompletnie nieproporcjonalną reakcję chciałem zarzucić do tego, co ona mi napisała, bo wychodziłem ze złej ramy, z tej ramy, że ją stracę, że się boję, że czuję się niepewnie. Ja napisałem tą wiadomość, chcę ją wysłać, podchodzi do mnie starszy brat, zabiera mi telefon, patrzy w niego i mówi: ty jesteś pojebany? Myślę, o co mu chodzi? Ty chcesz to do niej wysłać? Skasował mi całą wiadomość. Ja myślę, co się dzieje? I on powiedział mi bardzo ważną rzecz, że relacje z kobietami to nie jest wojna i albo robisz na spokojnie, albo odkładasz telefon i czekasz, aż ci nerwy zejdą. Bo z nerwami nic nie zdziałasz, pokażesz tylko swoją słabość. I on napisał za mnie SMS-a, który był bardzo ciepły, bardzo spokojny, gdzie było też dużo empatii, gdzie zaznaczył, że okej, rozumiem, że możesz nie mieć czasu, bla, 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 ale bardzo fajnie spędzało mi się z tobą czas, jeżeli miałabyś ochotę spotkać się tylko na godzinę, to też spoko. I co się stało? Ona po tym SMS-ie napisała, że zapraszam do siebie. Pojechałem do niej i znowu super spędziliśmy czas i w ogóle ten wieczór był jednym z lepszych, jakie miałem z kobietami. Bardzo często wracam do niego myślami. Ale nie byłbym w stanie mieć z nią tych chwil, nie byłbym w stanie do niej pojechać, umówić tego spotkania, gdybym zadziałał właśnie w tych nerwach.
I to był właśnie moment, kiedy zrozumiałem, że trzeba trzymać te emocje na wodzy, że trzeba wychodzić z zupełnie innego miejsca, jeżeli nie masz dostatku z kobietami. I w późniejszych latach, gdy byłem już bardziej doświadczony, gdy miałem fajne relacje z kobietami, gdy miałem dostatek seksu i jakaś dziewczyna przekładała mi spotkanie albo mi nie odpisywała, zauważyłem, że ja naturalnie nie zachowuję się w taki sposób, że napieram, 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 tylko okej, spoko i czekam. Po prostu czekam, odzywam się później albo się nie odzywam. I zauważyłem, że te dziewczyny, które na przykład przestawały mi odpisywać albo przekładały mi spotkanie, same po kilku dniach do mnie się odzywały. Więc to mi potwierdziło, że ten koncept jest spoko i przydał mi się w momentach, kiedy na przykład traciłem ten dostatek, miałem gorszy okres w moim rozwoju, gdzie na przykład z dostatku, gdzie bzykałem 3 dziewczyny, nie miałem nagle żadnej i miałem głód i znów chciałem zachowywać się needy. To wtedy ten koncept na powrót ratował mi tyłek, na powrót zachowywałem się atrakcyjnie, na powrót dawałem przestrzeń, pamiętałem o tych rzeczach, o których tutaj opowiadałem i byłem w stanie później z niektórymi z tych dziewczyn jeszcze się spotykać i coś fajnego stworzyć. Ode mnie dzisiaj to wszystko, mam nadzieję, że vlog się podobał. Jeżeli tak, łapka do góry, subskrybuj i zostaw komentarz. Trzymaj się ciepło, na razie.